Witajcie w trzeciej części, jak gram w Diablo 2. Teraz jest dostępny mój kolega na Skype'ie, Koksimu. Gabryś?
Tak, witam, jak wiecie, jeszcze mnie pewnie nie znacie, ale my z moim bratem nakręciliśmy taki filmik. Nie jest Sobolewski, ale nakręciliśmy godzinny filmik, więc ale
No to... No, a ja wiem, z Minecrafta, tak?
tak, i więc jeszcze nie wgraliśmy go, więc przepraszam was, bo mój brat, wiecie, ma ograniczenia, bo za dużo gra. Ale może jeszcze, nie wiem, niedługo wgramy, więc dziękuję.
No, my już będziemy grać. Sorki, że będzie mi się lagowało, że będzie zacięta gra, bo Skype u mnie na komputerze dużo ciągnie i będzie się zacinało. Musimy wyłączyć dźwięk.
O, jak widzicie, teraz znalazłem psa. O kurde, gdzie ty idziesz? Jak wiecie, ja nie gram na modach. To wiecie, nie? Tylko na teksturpaku gram.
No. Return to game. Dobra. Troszeczkę nasz świat będzie się rozbugował, nawet trochę tak mocno.
Gdzie jest ten pies? No kurde, i znów zgubiłem psa.
Ja przy otwartej mapce gram. I tak. Idziemy. Tak jak wcześniej. Słuchajcie, tak jak wcześniej. Idziemy tym przejściem. Sekretnym takim przejściem, bo nie wiedziałem gdzie, że to przejście jest. Czasami nie możecie, czasami nie usłyszycie mojego kolegi, bo u mnie się laguje strasznie komputer i może się tak zlagować, że się zatnie też Skype. A nie.
Bądź trochę ciszej, bo mi aż Skype'a laguje.
No. Jemu też laguje, słyszeliście?
No głupi pies.
Którędy to my szliśmy?
Właśnie.
Chyba tędy.
No won z kwiatków. Taki głupi pies. No won.
A, ja na to mówię ogniściaki. Bo to są ogniste takie stworki. Źle się gra z lagami. <clears throat>
Znaczy nie mogę, jakie lagi.
A, lagi. Straszne lagi. Straszne lagi, Jezu. A, ale mi się laguje. Słuchajcie, nie mówiłem wam, bo chciałem wam powiedzieć, zapomniałem. Mam nową postać na Diablo.
Która jest brzydka.
No. Ja sobie wziąłem taką dziewczynę, bo ona strzela ognistymi kulami, strzela takim prądem. Właśnie ten prąd, no to takie kule są. Strzela soplami z lodu. O, zombiak. Przepraszam. Słaba jest bateria i na pewno mi mało zostało miejsca, czyli gdzieś tak zaraz będziemy kończyć ten odcinek.
Tak więc
Później. Tak więc się kończy nasza krótka i nawet nieopowiedziana historia. Fuck! <laughs>
no, przy miejscu tak.
To no tak. Zabijemy tylko te stworki i kończymy. No, przed chwilą mi się
Tu się kończy, ale kończy.
odetnęło. I jak wrzucę to na YouTube, to wam będzie się machał ekran, bo w poprzednich częściach się machał, bo coś źle się chyba nagrało. Ale tam też napisałem w komentarzach, dobra, zabiliśmy tylko jeszcze tego jednego, nie zabiliśmy.
Miło. Miałem wam powiedzieć, to są tylko moje.